No to niech ktoś zrobi tego smoka na okno, ja zrobię na connect. I czekamy, aż wybuchną chwilkę.
No ja oglądam, dawaj, no. Ja oglądam. O. Siadło? Chyba nie.
Nie siadł, kurwa. Jest chyba dwóch chyba jest na midzie w ogóle w oknie.
Dostał ze skauta.
Jeden smog okno.
Po prawej jest. Jakie gnejdy! Jakie typ sadzi nejdy.
Ty, dawać, dawać na short.
Idziemy short, chodźcie, short.
Tylko
Plecy! Jezu, plecy!
Under plecy.
A już.